Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj sobotę, 12 sierpnia. Posłuchajcie fragmentu z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz mówił do ludu: słuchaj Izraelu, Pan nasz Bóg, Pan jedyny. Będziesz miłował Twojego Pana Boga z całego swego serca, z całej swojej duszy, ze wszystkich sił swoich. Niech pozostaną w Twym sercu te słowa, które ja Ci dziś nakazuję. Powiesz je Twoim synom, będziesz o nich mówił i przebywając w domu, w czasie podróży, kładąc się spać i wstając ze snu. Przywiążesz je do Twojej ręki jako znak. Niech one Ci będą ozdobą między oczami. Wypisz je na odrzwiach swojego domu, na Twoich bramach. Gdy Pan Twój Bóg wyprowadzi Cię do ziemi, którą poprzysiągł przodkom Twoim, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi, że da Tobie miasta wielkie i bogate, których nie budowałeś, domy pełne wszelkich dóbr, których nie zbierałeś, wykopane studnie, których nie kopałeś, winnice i gaje oliwne, których nie sadziłeś. Kiedy będziesz jadł, nasycisz się, strzeż się, byś nie zapomniał o Panu, który cię wyprowadził z Egiptu, z domu niewoli. Będziesz się bał Pana, swego Boga. Będziesz Mu służył, na Jego imię będziesz przysięgał. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie zwraca zdanie: wypisz tę prawdę o Panu Bogu na odrzwiach swojego domu, na Twoich bramach. Jak ja chcę wypisać imię Pana Boga na drzwiach mojego domu? Nad tym, czym zapraszam ludzi do siebie? Jak w taki głębszy sposób chcę mieć wypisane imię Boga na swoich odrzwiach, na bramie mojego życia? Czy to ma być modlitwa? Czy to mają być dzieła miłosierdzia? Czy to ma być po prostu życie w skromności i serdeczności? Pomyślmy dzisiaj o tym. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia, szczęść Boże.